Generalnie dzisiaj będziemy depenalizować przynajmniej konopie oraz inne środki psychoaktywne, ale głównie konopie.
A w jaki sposób chcecie tego dokonać?
Poprzez uświadamianie ludzi, czym jest konopia, przede wszystkim jakie są jej zastosowania i dlaczego powinniśmy się interesować jednak tym, co bierzemy, tym, co jest nam dawane jakby. I dlaczego powinniśmy być świadomi substancji, które są jakby na porządku dziennym, do których mają dostęp nasze dzieci, do których mamy dostęp my i nie ma co z tego robić tematu tabu. Tak naprawdę udawanie, że tematu, który jest bardzo żywy, nie ma, prowadzi tylko i wyłącznie do patologii, do wypaczeń, no i do łamania prawa, przede wszystkim tak samo do wzrostu potęg grup przestępczych.
No ale przecież marihuana to jest mimo wszystko narkotyk, a przez narkotyki ludzie cierpią. Jak można doprowadzać do tego, aby ją depenalizować?
Marihuana jest nielegalnym narkotykiem. Nie wyciągam jakby z worka narkotyków, nie wyciągam papierosów i alkoholu, które są legalne, tylko i wyłącznie dlatego, że są koncesjonowane przez rząd i rząd ma z tego pieniądze. Tak samo jeśli chodzi o konopie, nie odnotowano do tej pory ofiar śmiertelnych, a w przypadku papierosów i alkoholu są to najbardziej szkodliwe przed kokainą i heroiną środki dostępne człowiekowi.
A w jaki sposób tutaj dzisiaj będziecie manifestować swoją chęć depenalizacji? Czy ruszacie gdzieś stąd spod pałacu?
Ruszamy pod Sejm, a generalnie jak będziemy manifestować? Wystarczy się rozejrzeć tak naprawdę, ile nas tu jest. Chcemy pokazać po prostu, ile nas jest, tak naprawdę, ile jest osób popierających depenalizację co najmniej, a przede wszystkim legalizację osób w różnym wieku. To jest przekrój tak praktycznie całego społeczeństwa. Nie ma jakby jednej konkretnej wybranej grupy społecznej, są ludzie w różnym wieku, są ludzie z różnych środowisk. No to jest jakby ponad jakimiś podziałami.
To nie jest pierwsza tego typu akcja, czy na przykład rok temu zdarzyły się sytuacje, że podczas właśnie Marszu Wyzwolenia Konopi ktoś został aresztowany na przykład za posiadanie?
Zdarzyło się, było to 47 osób, tylko tyle, że to były osoby, które posiadały jeszcze różne inne substancje poza konopiami, ale no nie mamy na to jakby wpływu, nie mamy wpływu na to, kto przychodzi na manifestację oraz co ci ludzie biorą, no każdy ma prawo wyboru, tylko tyle, żeby zachować pewien umiar i to byli prawda, w większości ludzie, którzy no albo źle trafili, albo nie ogarnęli po prostu sytuacji, w której się znaleźli.